Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu. Witam Was na kanale Jahwe Pamięta. Z tej strony Zachariasz. Następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Dzisiaj chcę Wam się nagrać króciutki, bardzo króciutki film. Jak wiecie, mój kanał się nazywa Poszczególne filmy Moje Świadectwo Wiary. I chcę dzisiaj opowiedzieć pewne świadectwo, coś, co mnie dzisiaj spotkało. A później Duch Święty mi wlał, dlaczego takie coś było, bo nie rozumiałem tego i może historia dla kogoś będzie błaha, ale dla mnie bardzo ważna, bo potwierdza to też, co Słowo Boże mówi o ludziach nawróconych, jak Pan Bóg traktuje swoje dzieci, swój lud Boży, tak jak jest opisane właśnie w Ewangeliach. I dzisiaj byłem, dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj, my będziemy też jeszcze w niedzielę, u Marcina, mojego umiłowanego brata w Chrystusie, którego Pan mi dał obok mnie, a mnie obok niego po prostu kroczymy razem ścieżką za Panem naszym kochanym Bogiem Jezusem Chrystusem. Działamy razem dla Pana Boga. I znacie Marcina, nagrał niedawno też świadectwo na temat sekty, w której byliśmy, o pewnym też człowieku, co jest też tam nieistotne już na dzień dzisiejszy, na to nagranie. Ktoś chce, to po prostu sobie może tam wejść i zobaczyć, kim jest Marcin. I w każdym bądź razie byliśmy u niego, u jego rodziców. Jego rodzice zajmują się, jego tata jest pszczelarzem też i ma ule. Produkuje też miód, wspaniały miód i mieszka na środku pola w ogóle. Z dala od miasta, od wszystkiego, centralnie na środku pola, zbity dobry kilometr w pole z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. Jest tylko jeden dojazd ogólnie, ale wiecie, o co mi chodzi. Jest po prostu środek pola, naprawdę. I jeden dom tam stoi. I tak stałem sobie, patrzę na to niebo, te piękne, pogoda była piękna, nie było tak upalnie jak wczoraj, przedwczoraj, ale pogoda piękna, to chmury, lekki wiaterek, te kolory, zieleń, pola, wszystko ładnie się zlewało z niebieskim kolorem nieba. Podziwiam to tak i patrzę, tak modlę się, Panie Boże, jak Ty jesteś wspaniały, jak Ty pięknie i cudownie to wszystko stworzyłeś dla nas ludzi tutaj. I my tutaj na ziemi jesteśmy, mamy ten test. No i tak się modliłem, podziwiałem, chwaliłem Pana za to. I w tym momencie, ja miałem koszulkę ściągniętą, w tym momencie czuję na plecach pieczenie. Mega pieczenie, tak jakby mi ogień ktoś wpalił i takie ukłucie, jakby mi ktoś nóż wbił, igłę mocno, nie wiem, no. I on mówi, oła, co się dzieje, nie? I Marcin podbiegł i okazało się, że mnie pszczoła urządliła. Tak bez powodu, podczas modlitwy. I wyciągnął żądło. Jeszcze mi wyciągnął to żądło. Jego mama przyszła, dała plaster, ocet, wiadomo. Ja mnie nigdy w życiu pszczoła nie ugryzła. Zastanawialiśmy się, czy teraz coś się będzie działo, czy ja spuchnę, czy jestem uczulony na to w ogóle. I Po tym wszystkim dokończyliśmy dalej naszą pracę ja z tym plastrem i trochę się zastanawiałem nad tym, sobie myślę, jakąś karę dostałem, czy co, przy modlitwie takie coś się dzieje. I ja mówię, tutaj wielbię Pana Boga, mówię, a tutaj takie coś przyszło, mówię, co ja zrobiłem, wiecie, zaraz jak to człowiek nawrócony się zastanawia, gdzie popełni błąd, czy coś jest nie tak, czy Pan Bóg mi przed czym ostrzegł, czy o co chodzi. Mówię, no w trakcie mówię, no naprawdę, miałem tyle myśli w głowie, nie, że no mówię, o co tu chodzi, nie? Przyjechałem do domu, zrobiłem sobie drzemkę też i teraz całkiem niedawno, jest godzina po północy dokładnie, 5 minut po północy i z pół godziny temu ja mówię do Marcina, weź mi ściągnij ten plaster, nie? W ogóle mnie nic nie swędzi tam. Nie mam żadnej opuchlizny. Nie ma w ogóle śladu, że mnie jakakolwiek pszczoła ugryzła. Nic, zupełnie nic. I ja mówię, co się dzieje? Dlaczego takie coś się stało? Przyszedłem tutaj na miejsce, tutaj, w którym usiadłem i tak sobie siedzę. Ja mówię, dlaczego tak się stało? I nagle wlewane mam myśli do głowy. Z Ewangelii, wersety. Pierwszy to był ten werset, że będziecie brali węże w ręce, jak wypijecie truciznę, nic wam się nie stanie, takie znaki będą, demony będziecie wypędzali. I później następnie wersety o tym, jak Paweł podczas sztormu, co rozbił się statek, oni wyszli na brzeg, siedzieli przy ognisku i Pawła żmija ukąsiła. Paweł odczuł ból, ale strącił tą żmiję do ogniska. Oni czekali, aż on umrze. Jeszcze mówili, że ten człowiek pewnie zgrzeszył bardzo mocno, że najpierw morze go chciało zabić, a później kolejny raz bogowie go chcieli zabić. Musiał naprawdę zgrzeszyć. I czekali na jego śmierć, a Pawłowi nic się nie stało. I to mnie to dotarło właśnie, że to jest podobna sytuacja. Ja wiadomo, ja nie jestem żadnym apostołem Pawłem, ale chodzi o to, że lud Boży, dzieci Boże, Pan Bóg właśnie to są te znaki. Jeśli ktoś jest nawrócony, ja taki właśnie znak otrzymałem, potwierdzenie. Nie mam nic, nawet śladu, żadnej opuchlizny. Nie ma nic w ogóle, cokolwiek, żeby cokolwiek by się stało. Ja widziałem kiedyś programy na temat właśnie tych ludzi, którzy są uczuleni, to oni puchną, nawet mogą umrzeć od czegoś takiego. Ale ogólnie od ukąszenia pszczoły to są opuchlizny, swędzi mocno, z tego co widziałem w tych programach i tak dalej. A ja nie mam nic, zero, żadnego śladu, nic, kompletnie nic. Niesamowite to jest. Chwała Panu Bogu naszemu, kochanemu Jezusowi Chrystusowi. To też mi potwierdziło, tylko właśnie tak jak przyszły mi te wersety z Biblii automatycznie, czemu to się tak stało. Ja myślałem, że ja zgrzeszyłem, jakąś karę dostałem, a tu Pan Bóg odebrał swoją chwałę. Pokazał mi również, że należę do Niego, jestem Jego dzieckiem i kroczę drogami Pana. I tak jak jest opisane właśnie w Słowie Bożym, Jego dzieci nie spotka właśnie żadna trucizna, go nie otruje, nawet jakby go żmije poukąsiły, tak jak apostoła Pawła, czy mi jakieś pszczoły.
Ból jest, ból odczułem wtedy, nie? Przy ukąszeniu. Tak jak Paweł odczuł, jak go żmija ugryzła. Ale nic się nie stało, żaden jad nie wszedł, nic nie krążyło, nic, zupełnie nic. Chwała Panu Bogu, naszemu kochanemu Jezusowi Chrystusowi. Ja to nagrywam, bo wiecie, mój kanał się nazywa Moje Świadectwo Wiary. Ja tak, mój kanał Jahwe Pamięta, ale podtytuł Moje Świadectwo Wiary, więc ja nagrywam swoje świadectwa, o tym chcę rozmawiać. Nie chcę już wchodzić w doktryny, bo tak jak mówiłem, ilu jest ludzi, tyle każdy inaczej, każdy myśli, wierzy w to, jeden w tamto, drugi w tamto. Nie na tym polega, żeby się wykłócać. Ja chcę przyciągać ludzi do naszego kochanego Pana Boga Jezusa Chrystusa. Daję świadectwo z samego siebie. Chcę wam pokazywać właśnie na podstawie mojego życia. Pan Jezus Chrystus istnieje. Ja Mu oddałem swoje życie. Jestem przez to wyśmiewany przez ludzi. Straciłem wielu znajomych, kolegów, przyjaciół kiedyś z poprzedniego życia. Ponieważ kroczę drogami Pana, wiadomo, nie należy, nie, tu jak się żyje na tym świecie, to ja wam tak szczerze powiem, że ja czekam tylko na powrót naszego kochanego Pana Boga Jezusa Chrystusa, nie wiadomo kiedy On powróci, lub na śmierć, bo śmierć dla mnie to jest zysk. Ja tutaj jestem przychodniem tylko na tym świecie, ja się nie mogę doczekać właśnie tego momentu, tego dnia, kiedy to nastąpi, żeby być z naszym kochanym Panem Bogiem Jezusem Chrystusem, ale do tego momentu chcę nagrywać to, co Pan Bóg mi da, jakieś świadectwa, już doktryn żadnych nie będę tam nagrywał i nie ma to żadnego tam sensu się wykłócać, ten ma rację, ten ma rację, tamten ma rację, ja nagram to, 30 ktoś innych filmów nagra, powie, że ja się mylę, później ja powiem, że ten się myli i ani ten nie zrozumie mnie, ani ja jego i na takiej to jest podstawie. Wiadomo, że trzeba fałszywych proroków, fałszywych tych prawdziwych, takich fałszywych proroków, którzy chodzą zwodzicieli, trzeba przed nimi ostrzegać, potępiać takie ich zachowania i no to jest normalne, nie? I tak jest opisane w Słowie Bożym. Ale w każdym bądź razie ja wam zdałem dzisiejsze moje świadectwo, co się wydarzyło. Chwała Panu Bogu, no nie mam nic, nawet śladu ukąszenia, zero bólu, żadnego swędzenia, nic, zero. Chwała Panu Bogu, no to jest niesamowite dla mnie, nie? Co ja doznaję w życiu, co ja przechodzę. Pan Bóg jest cały czas ze mną i przemawia do mnie poprzez Słowo Boże, poprzez sny i zresztą pewnie macie to samo, ci co kroczą z drogami z Panem. Choć przychodzi też i druga strona, która wykorzystuje właśnie w ten sposób i niektórzy są przez to mocno zwiedzeni, nie? Bo za bardzo wierzą w sny lub w inne jakieś baśnie. Odstąpili od nauki Chrystusa i pobłądzili totalnie. No jest tak niestety. Ale ja nie o tym dzisiaj chcę mówić. Chciałem właśnie, tak jak wam powiedziałem, abyście, i namawiam jak zawsze, ja jak zawsze namawiam do tego, abyście przyjęli Pana Boga Jezusa Chrystusa do swojego życia, wyznali Mu swoje grzechy, przyznali się do tego, że jesteście grzesznikami, oddali Mu swoje życie, zaproście Go do swojego życia. On wejdzie do waszego życia, uwolni was od wszystkich nałogów, pozmienia wam, da wam to, co potrzebujecie, a zabierze wam to, czego wy nie potrzebujecie.
I odmieni wam takie życie, że no będzie cudowne, wspaniałe. I choć nie jest usłane do końca różami, jest ciężko, trzeba wziąć swój krzyż i za Panem Jezusem Chrystusem, bo tacy są tylko Jego godni. I spójrzcie też na życie apostołów, jakie mieli. Ale to jest warto, ta cena jest warta, życie wieczne to jest coś wartego. Wyobraźcie sobie właśnie, jak w to życie wieczne, że milion, 2 miliony, 10 milionów lat, to jest dopiero początek. No, a tutaj jesteśmy tylko na chwilę, tu jest nasz test, tu jesteśmy jakby na studiach, w szkole, przechodzimy ten test, zdamy go lub nie zdamy i pójdziemy albo do zbawienia, do życia wiecznego, albo na wieczne potępienie. Nie ma nic pomiędzy. Zastanówcie się nad tym, ludzie, bo tu chodzi gra, jest wysoką stawkę o wasze dusze, a cena za to została zapłacona. Cena na krzyżu zapłacił ją, ofiara została złożona raz na zawsze. Złożył Jezus Chrystus. Jest to dar z łaski, darmowy. Tylko czeka na was Pan Jezus Chrystus, aż go przyjmiecie. Otwiera, wyciąga do was ręce, stoi i kołacze przed tymi drzwiami, abyście go wpuścili. I czeka, patrzy na tego, kogo wpuścicie. I uwierzcie, że wszystko, jak będziecie się trzymali Jezusa, wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.